Witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś unboxing, unboxing paczki od widza, którego możecie znać na przykład Discorda pod nickiem Pieczywo lub z moich wspierających, czyli z tego przy, przypiętego komentarza pod każdym filmem, pod nickiem Pyrobred. Od razu bardzo dziękuję za paczkę. Jak widzicie, jest już tutaj przygotowana delikatnie do otwarcia, bo wiecie, że ja gadać dużo lubię, więc fajnie troszeczkę skrócić, żebyście nie musieli tutaj mnie słuchać przez następne dwadzieścia minut. Choć pewnie niektórzy to lubią, skoro tu jesteście w sumie. Także bardzo dziękuję za paczkę, za chwilę się przekonamy, co tam jest w środku. Ja jeszcze no, zauważyłem to, co jest tutaj przy otwarciu, ale no nie znam całej zawartości, dziwnie jakbym znał, także będę, e, będę ją eksplorował z, razem z wami. Jak klasycznie zapraszam do linków w opisie. Jeszcze raz dziękuję za podesłanie paczuszki i na koniec jakoś, e, jakoś dłużej jeszcze pewnie e, to zrobię. Także zobaczymy, co tu się skrywa. E, Widzę, że wypełniacza nie brakuje, także jest dobrze spakowana i ruszymy od pierwszej rzeczy z boku. I tych singli nie miałem. Nie miałem nigdy tych singli od S R Pyro. Single shot to trzydzieści milimetrów, osiemnaście przecinek dwa grama na sztukę. Te, tego zestawu singli od S R Pyro nie miałem, więc, więc milutko, milutko. Tak to się prezentuje. Będzie fota na miniaturkę. <laughs> Lecimy dalej. Tu mamy szeleczkę, podejrzewam, że Artillery Shells. Jakąś rurę, rurę znajdę, to będzie można nagrać. Jeszcze na pewno się skontaktuję z, z, z Pyrobredem, żeby wiedzieć dokładnie, co to są za szeleczki. Znajdę u siebie rurę i będziemy mogli nagrać jakiś taki retro teścik, bo widzę, że tam siedzi też druga szelka, więc jeśli te szeleczki by były te same, to można by było to, to nagrać faktycznie taki krótki, bo krótki, ale wspominkowy film. Także dobra, mamy dwie szeleczki single shota. Może wyjmę ten wypełniacz. Dobra, może zostawmy to na później. Tu mamy karteczkę. Co tu mam napisane? Tak, proszę bardzo. Proszę bardzo. Z pozdrowieniami również pozdrawiam. Odkładam na bok. Także nick się zgadza, nie pomyliłem. <laughs> Lecimy dalej. Single shotcik. I to jest single... Yy, znam, bo znam, ale nigdy z niego nie strzelałem. Yy, Scream, Scream Shot od Funke. Yy, chyba aktualnie jest średnio dostępny na sklepach. A pokusiłbym się nawet, że w ogóle niedostępny na sklepach, chyba że na Funke Store. Yy, ale wiemy, jak tam to wygląda.
Odstawimy na później, ale no jest tu grubo, jest tu grubo w tej paczce, bo na razie same naprawdę konkretne produkty, nie ma tu zbędnego wypełniacza, że tak ujmę. Wypełniacz wyjmę. <laughs> Ale no, jeśli chodzi o produkty w paczce, to, to już jest sama klasa tak naprawdę. F T sześć, F T sześć na kanale jest shortcik, no moc kosmiczna, jak na petardę no, o niewielkiej wielkości, no to sześć gram nek <laughs> miażdży, miażdży naprawdę. E, mamy tu chyba drugą sztukę tego. Świetne cukierki, uwielbiam całą serię Funke Trueno, więc tutaj e, największy przedstawiciel z całej serii, no na pewno na wielki plus. E, świetne petardy, bardzo dziękuję. E, no, powiem, że wow, powiem, że wow, mamy dwie kolejne szeleczki. E, to jest ten Scream Shells, tak, Scream Shells. E, to od... nie, bo tu jest efekt, to nie jest Scream Shells, tylko ten Whist, jak on się nazywał, z taką maską na opakowaniu. Nie pamiętam, nie pamiętam jak on się nazywał. Wiem, jak wygląda ten zestaw szelek, ale, ale nie pamiętam nazwy. Po kolorze szelki myślałem od razu, że to jest Scream Shells, ale jednak nie, jednak nie. E, także mamy dwie szelki efektowe, a nawet znajdzie się trzecia, bo już widzę. Dziękuję bardzo. Kolejny produkt, którego nigdy nie miałem, nie, nie miałem okazji odpalać, więc na wielki, wielki plus. To naprawdę muszę znaleźć tę rurę u siebie, u siebie w chacie, bo, bo tu się zapowiada mały teścik szeleczek faktycznie. Dobra, lecimy dalej do czegoś, co wyjąłem wcześniej, ale nie pokazałem. A mianowicie jest to Scream dziesięć. Scream dziesięć S. To trzeba będzie odpalić przy jakiejś trochę większej celebracji niż na zwykłym filmie, że tak ujmę. Dziękuję, dziękuję, <laughs> dziękuję, bo jest to petarda już praktycznie niedostępna. A jeśli dostępna, to kupowana za naprawdę ogromne pieniądze, jak za petardkę. I to jeszcze jest która wersja? Bo ten lącik wydaje mi się cienki jak na tą wersję C E, ale to jest chyba wersja C E. No jest, jest, jest. Ale no co jak co, kaliber, kaliber przeogromny, że tak ujmę. Dalej, lecimy dalej. Pokazałem tą rakietkę? Chyba wpadła niżej. Dobra. Mixed Flowers, a raczej no, Silvery Flower, znany jako Mixed Flower od Funke. Świetne petardki z małymi fontannami przed wybuchem. O, widzę, że tutaj z jakiejś szeleczki się chyba lift poleciał. Nie, to z tej petardki leci. To z tej petardki leci, ale no cóż, ogarniemy się za chwilę. Po to mam wodę w domu, żeby ręce umyć. Ale z tego co pamiętam, były to brudzące petardki bardzo. Dokładnie, dokładnie, kolejna sztuka i również, również nieco zabrudzona, ale no to, tak jak powiedziałem, no to jest raczej nic nowego przy tych petardach. Poprzednie opakowanie jak miałem, nie wiem, lata temu, ale też, też było czarne w środku.
Więc mnie to jakoś bardzo nie dziwi. Blitz Ramsik, Blitz Ramsik, nie mini, tylko zwykły. Dalej mamy Cyrkoblicika. Z Cyrkoblitz strzelałem głównie tych od Komety w takim fioletowym opakowaniu, a tutaj mamy wersję mini od Triplexa. No produkt zabytkowy, no niedostępny. Coś się z tym fajnego zrobi, bo Cyrkoblicy to jest naprawdę bardzo ciekawa kategoria pirotechniki, niestety wymarła, ale, ale prezentująca się bardzo, bardzo ciekawie. Dalej klasyczek, klasyczek znany chyba przez wszystkich, mianowicie Dum Bum pięć G od Klaska. I to w ilości dwóch sztuk, z tego co widzę, to wyjmę od razu drugiego. No, czy ja muszę przedstawiać te petardki? <laughs> Chyba, chyba nie. Produkt na tyle kultowy i znany, że, że nikomu przedstawiać nie trzeba. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że w pewnym momencie był dużo, dużo bardziej popularny od słynnych P sześć A jedenaście od Klaska, które jednak na rynku było dużo, dłu-, dużo długi, dłużej od, od tych pięć G. Dalej mamy J C W T Jumbo Whistling Color Thunder w wersji N W P, czyli w tej starej jedenastogramowej, tak też, tak, taki tu miało N E C. N W P, nie pamiętam ile ona miała napisane na paczce, a tutaj na sztuce nie jest napisane. dwa tysiące dwunasty rok, więc swoje lata już ma, jedenaście, jedenaście, tak, jedenaście lat. Dalej jeden z moich ulubieńców F P pięć Blue, F P pięć B, od Funke również z wersją różowej bibułki. Z tego co pamiętam, te bibuły turkusowe czy różowe nie, nie różniły się jakoś wybitnie mocno. Co tu znajdziemy z boku, bo widzę, że tutaj jakaś petardka stoi. Matabrujasek, Matabrujasek, konkurent Explodera pięć swego czasu i to w wersji rosyjskiej, wersji rosyjskiej, a nie tej, którą znamy z półek naszych sklepów, że tak ujmę. Więc też jakiś rarytasik, spoko. Spoko, z tych jeszcze nie strzelałem chyba dokładnie w tej, w tej wersji. No, tu jest sam gruby kaliber, nie ma jakichś <laughs> wypychaczy, tak jak powiedziałem. Tutaj pieczywo się, się nie bawił w, drobniost-, w drobnostki. Najmniejszym produktem, który jest w tej paczce, jest to, który, co, co wam właśnie pokazuję. Co nie zmienia faktu, że jest to również produkt N W P. E, takie rakietki były chyba sprzedawane w zestawie rakietek Mars od, od Hestii, tak? Na N W P właśnie, z takimi podstaweczkami. Efektu kolosalnego to nie ma, ale jest to produkt na pewno <laughs> oryginalny w swoim wyglądzie i może trochę w działaniu. Spoczko. Lecimy, lecimy dalej.
O, Nebelschlag. Nebelschlag w wersji niebieskiej. Nebelschlagi, petardki, petardki lubiane zdecydowanie, choć trochę mylące przez ten dym na początku. Trochę niestabilne też, bo jednak ten dym raz jest sekundę, raz jest ładny, długi, gęsty dymek przez kilka sekund, a raz po prostu sobie tak wybuchnie. Ale no cóż, taka już kolej rzeczy. Dalej mamy P S trójeczkę od Funke. Świetny konkurent P S pięć, teoretycznie słabsza wersja, mniejsza wersja, a faktycznie posiadająca bardzo podobną moc finalnie. Przynajmniej tak wychodziło z mojego strzelania tymi petardami. No i w paczce mamy jeszcze jedną sztukę P S trójeczki i żeby nie było, że wam czegoś nie pokazuję, to proszę bardzo. Nie wiem, czy dobrze widać, ale w kartoniku jest pusto. Przesunę wypełniacz, żeby zobaczyć, czy tu nie ma jeszcze jakiejś karteczki. Nie ma. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za paczkę, bo jest ona naprawdę konkretna, patrząc na jakość i klasę tych produktów. No i zdecydowanie pozdrawiam i dziękuję Pyrobret jeszcze raz. E, tak jak napisałem, lecę do ciebie na Discorda zdać relację z otworzenia paczki, a w sumie ty już niedługo zobaczysz ten film na kanale, więc tak czy tak. Dziękuję za podesłanie. I no mam nadzieję, że użytek z tych produktów Ci się spodoba na filmach, bo na pewno z chęcią coś tu z tego nagram i odpalę, niewątpliwie. Także trzymajcie się. Cześć.